Dawać!
Niech się zamienią.
Oni te moby wszystkie tu do korytarza.
Widzą was?
Możemy wyjść stąd, kurczę.
Dajcie miasto! I będziecie po drugiej stronie.
O!
Nie spalcie tego, dziewczyny.
O, oni już nie wiedzą napisać! Dobry wieczór! <laughs>
Pozabijałeś ich?
Już nabijamy ich!
A są na marmurach?
Jo!
Ja.
<laughs>
Kto to ten pieprza?
Otrułeś Jal? A oni leżą?
Już!
Oni leżą, Dial?
Jest otruty smok, jest, duża otruta chyba, albo dialu, nie wiem.
Co napisali?
Ja napisałem dzięki Seba, drogo było, ale się opłacała!
Ej, co oni napisali?
Oni milczą, pewno są normalnie zaskoczeni.
Ale wyzywają tam.
Idź tam na TS-a!
Ja tam chcę iść do TS-a! Czekaj, TS2!
Zrób takie coś jak ten, jak Brian.
Ale kurde, przewał gruby.
Kurwa mać, masakra.
Czekaj, TS2 gdzie jest?
Armagedon.